Justyna Żyła po swoim głośnym rozstaniu ze znanym skoczkiem na dobre zaistniała w polskim showbiznesie. Teraz w jej programie będziemy świadkami wstrząsającego wyznania. Celebrytka nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Justyna Żyła zaistniała w mediach dzięki nagłośnieniu swoich problemów rodzinnych w ubiegłym roku. Wszystko zaczęło się od jej wpisu w mediach społecznościowych, w którym wyjawiła, że Piotr Żyła ją zdradza oraz opuścił rodzinę. Od tego momentu była żona skoczka narciarskiego regularnie ujawniała kolejne szczegóły ze swojego życia prywatnego. Justyna Żyła w mediach wyprała swoje wszystkie brudy związane z rozstaniem, przez co zrobiło się o niej bardzo głośno. Doszło nawet do tego, że celebrytka otrzymała własny program w telewizji. Justyna Żyła, szokujące wyznanie w programie. Pomysł, aby osoba z rozbitego małżeństwa pomagała obcym osobom w ich problemach w związku, spotkał się z bardzo negatywnym odbiorem ze strony internautów. Jednak mimo wszystko celebrytka została prowadzącą, a program emitowany jest w telewizji. W najnowszym odcinku Justyna Żyła odwiedzi parę z 25-letnim stażem. Niestety mimo tylu lat spędzonych razem pomiędzy Elą i Bogdanem nie układa się najlepiej. Według kobiety jej partner jest despotą, co doprowadza ich związek na skraj przepaści. Okazuje się, że w ich historii miała miejsce również sytuacja, która wprost zagrażała życiu Eli. Kobieta wszystko wyznała przed kamerami, a sama Justyna nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Okazało się, że Ela przez pomyłkę wypiła środek przeciwko chwastom, a życie uratował jej właśnie Bogdan.
Zabrałem ją szybko do samochodu i jak najszybciej zawiozłem do lekarza. Przedtem podałem jej węgiel aktywny. I gdy trafiła do szpitala, to lekarze powiedzieli, że dzięki temu nic poważnego się nie stało. Obyło się bez płukania żołądka, wyznaje mężczyzna. Odcinek ten zostanie wyemitowany jeszcze dzisiaj o godzinie 22. Wtedy też dowiemy się, czy małżeństwu uda się przetrwać swój kryzys. Bez wątpienia to nie ostatnia wstrząsająca historia, z którą zmierzyć się będzie celebrytka.